Cześć autorko Rzeczywistości, witaj na moim kanale. Dla tych, którzy mnie nie znają, ja mam na imię Maja, jestem trenerką manifestacji, pracuję głównie z kobietami, ale również z mężczyznami, którzy chcą przejść z rzeczywistości, gdzie nie podoba im się życie, są tą starą wersją siebie, czują się niepewnie, niewartościowi, czują, że nie zasługują, nie mają wiary w siebie, a przede wszystkim wiary we własne możliwości, przejść do rzeczywistości, gdzie wchodzą w swoją moc, manifestują w lekkości i co najważniejsze, sami, same kreują swoje rezultaty. Krótkie intro i zaczynamy. Dzisiaj bardzo fajny temat, a mianowicie będziemy rozmawiały o tym, że wszechświat zawsze mówi tak, bez względu na to, czy w to wierzysz, czy nie. Pamiętaj, że wszystko jest wibracją, to jest naukowo, tak? Wszystko jest na określonej częstotliwości, ja jestem na określonej częstotliwości, moje spodnie, ta ziemia, mój telefon, ty, ja, my nadajemy na określonej częstotliwości, ponieważ to wszystko jest częstotliwościami, wibracjami, tak? I prawo przyciągania mówi co? Że na jakiej wibracji jesteś, taką wibrację przyciągasz. Jakby prawo przyciągania, prawo założenia to nie jest odcinek do tego przeznaczony, ale co mówi prawo przyciągania? Że podobne przyciąga podobne, tak? Czyli ty jesteś tym dopasowaniem magnetycznym do tej częstotliwości. I jeżeli ty mówisz, a wszechświat zawsze odpowiada tak, jestem nieszczęśliwa, on mnie zostawił. No to co powie wszechświat, jeżeli odpowiada tak? Tak, Maja, jesteś nieszczęśliwa, masz rację, on ciebie zostawił. Dam ci więcej takich sytuacji, żebyś się tak czuła. Ponieważ ty masz rację, Maja. Nie mam pieniędzy, jest chuj. Tak, Maja, nie masz pieniędzy, jest chuj. Dam ci więcej sytuacji, żebyś się tak czuła, ponieważ zawsze masz rację. Ja się do niczego nie nadaję, ja jestem beznadziejna, w ogóle sierota jakaś, ofiara losu i tak dalej. No to tak, Maja, masz rację. Dam ci więcej takich sytuacji, żebyś się czuła. No bo podobne przyciąga podobne, wibracje, tak? Jeżeli ty tak wysyłasz tu i teraz, jeżeli wszechświat odpowiada tak, jeżeli ty tego chcesz, bo ty cały czas o tym mówisz, ty nie musisz tego mówić werbalnie, rozumiesz? Ty możesz mówić to częstotliwościami, czyli tym uczuciem, tymi emocjami. Emocje, uczucia to też dwie różne rzeczy. Ty po prostu tu i teraz wysyłasz tą wibrację w momencie, gdy to mówisz. A za wibracją, jeszcze ważniejsza, stoi intencja.
Więc jeżeli mówisz, że on się nie odzywa i ty czujesz się źle, to jest tego powód. Jest tego powód, że on się nie odzywa i jest tego powód, że ty czujesz się źle. On się nie odzywa, ponieważ twoja intencja jest dla niego prawdopodobnie niekomfortowa, dlatego on się nie odzywa. Twoja intencja twojego braku, bo jeżeli ty starasz się kogoś zamanifestować i ta osoba jakby nie przychodzi do ciebie, albo ta konkretna osoba, konkretna sytuacja, konkretna ilość pieniędzy, to jest tego powód, dlatego że prawdopodobnie twoja intencja może być nieskierowana na odpowiedni tor, czyli zaczynasz intencjonalnie manifestować z braku, ponieważ tego nie masz, tak? No nie masz. A wszechświat mówi zawsze tak, no nie mam tego, więc okej, no Maja, no nie masz, no intencjonalnie dostaniesz więcej sytuacji, <laughs> gdzie nie będziesz miała, tak? No tak to działa, wszechświat zawsze mówi tak. Czy ty jednak manifestujesz z poziomu pełni? Jeżeli próbujesz manifestować konkretną osobę, to dlatego, że nie jesteś pełna. No dlaczego manifestujesz konkretną osobę? Dlaczego? Dlaczego chcesz tą konkretną osobę? Dlaczego? No, no bo ponieważ czegoś ci brakuje w tym momencie, to jest logiczne. A dlaczego on się nie odzywa? Druga sytuacja, ponieważ on odczuwa twoją intencję braku i odpychasz go tą wibracją. I wszechświat zawsze mówi tak i ty wiesz, mówisz, no on się nie odzywa, on się nie odzywa, on się nie odzywa, on się nie odzywa. No tak, Maja, masz rację, on się nie odzywa. Dam ci więcej sytuacji, żebyś się tak czuła. Rozumiesz? Na pierwszy rzut oka ten temat może wydawać się trochę skomplikowany, dlatego że jeżeli ja już jestem w szóstej klasie, a ty dopiero jesteś w pierwszej, no to najpierw musisz się nauczyć tabliczki mnożenia, żeby potem przejść do ułamków. I ja nie mówię, że ty jesteś gorsza, lepsza. Nie ma takich osób. Po prostu nasz y, poziom świadomości jest na innym poziomie, ale ja też byłam w twojej klasie, tak? Zanim przeszłam do szóstej klasy, to musiałam też przejść pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. Nie ma czegoś takiego, że wiesz, ty jesteś gorsza, ja jestem lepsza. Po prostu trzeba etapami do tego wszystkiego podejść. Trzeba naprawdę to zrozumieć. Jeżeli ty chcesz zmienić swoją rzeczywistość, to ty musisz zmienić swoją rzeczywistość z punktu zrozumienia, dlaczego ta sytuacja tobie się przydarza, dlaczego ta konkretna kwota do mnie nie przychodzi, dlaczego ta konkretna osoba się nie odzywa i z tego punktu to zmieniać. Ale jeżeli ty Słuchasz niewłaściwych osób, które mówią ci, że tak, manifestuj S P, manifestuj X, manifestuj, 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 ja ci powiem jak, a sama nie mam faceta, a ja cię nauczę, jak ty masz to robić, no to ty się zastanów, kogo ty słuchasz. Czy ta osoba ma S P, ma X, zamanifestowała, co osiągnęła w swoim życiu. Naprawdę musisz bardzo dużo zrozumieć, że nawet to, co ja do ciebie mówię w tym momencie, to ja ci mówię to, kim ja jestem. Ja przemawiam do ciebie przez to, kim ja jestem i co jest moją prawdą. I ty wcale nie musisz w to wierzyć, rozumiesz? Pamiętaj o tym, że nie musisz tego przyjmować. To tak jak spotykają się dwie osoby. Są dwie osoby i się kłócą, tak? Ta mówi swoją prawdę. No, a ty draniu, dlaczego ty to zrobiłeś? Powinieneś poskładać to pranie. Powinieneś, powinieneś. No a ten drań mówi, no ale to kobieta powinna składać pranie, nie ja, nie facet, ty powinnaś. No i jest konflikt, tak? Ale dlaczego? Dlatego, że dwie różne osoby mają dwie różne prawdy. Jej prawdą jest to, że to facet powinien składać pranie, a faceta prawdą jest to, dlatego że to kobieta powinna składać pranie, dlatego że te dwie odrębne osoby zostały czego innego nauczone w dzieciństwie, programy w podświadomości, to wszystko jest w naszej głowie. Dlatego ty patrzysz na ten świat przez pryzmat swoich przekonań. Jeżeli chcesz zmienić swój świat, to musisz zmienić swoje przekonania. Jeżeli ta osoba się nie odzywa, to prawdopodobnie dlatego, że masz też niewłaściwe przekonanie o tej osobie, bądź o facecie, o drugiej połówce. Nie ma pieniędzy, prawdopodobnie masz złe przekonania na temat pieniędzy. Nie masz zdrowia, prawdopodobnie masz złe przekonanie na temat zdrowia. To siedzi mocniej energetycznie. Zawsze wszechświat mówi tak. Pamiętaj o tym. Pamiętaj, bo jeżeli ty zaczniesz od takiej małej rzeczy, czyli już zaczniesz inaczej mówić w myślach, czyli czuć inaczej, no to wszechświat zawsze mówi tak. Co, do czego ja zmierzam? Ja zmierzam do tego, że ty możesz zmienić w tej chwili, tu i teraz swoją rzeczywistość. Jeżeli ty tak zadecydujesz, jeżeli ty postanowisz zmieniać swoją prawdę, swoje przekonania, swoje postrzeganie, swoją perspektywę tego świata, jeżeli ty zaczniesz zmieniać i zaczniesz inaczej komunikować się ze sobą, jak i innymi ludźmi, Z innymi ludźmi przebywać, z innymi ludźmi się otaczać, nie słoikami, nie osobami, które e, czujesz, że chcesz iść w tą stronę, a ci blokują, nie, bo moja matka to zrobiła i y, jej nie poszło, ty tego nie rób. I ty słuchasz takich osób, to dlatego, że ta osoba tak została tego nauczona, rozumiesz? To jest jej prawda, ale to wcale nie musi być twoja prawda. Ja kiedyś bardzo długo słuchałam się mamy. Cokolwiek robiłam, poszłam do mamy i to jeszcze w życiu, powiedziałabym, dorosłym. Pytałam się, bo nie, oj, <laughs> bo nie wiedziałam, co zrobić, tak? No ale kim twoja mama jest? No jakimś guru? No mama wszystko wie. Ona ci odpowiada przez to, czego została nauczona, co ma w swojej podświadomości, co dla niej jest prawdą. Okej, pytanie jest, jak się komunikować i od kogo brać tą prawdę. <laughs> I tu cię pewnie nie zaskoczę. Ta prawda jest w tobie, rozumiesz? Ty wewnątrz siebie masz swoją prawdę, ale dziś prawdopodobnie jesteś w takim miejscu, że jeżeli jesteś w pierwszej klasie i chcesz przejść do następnych klas, to musisz się uczyć od kogoś, kto już jest wyżej, kto już przeszedł tą drogę, żeby wiedzieć, co robić, bo na początku możesz się trochę pogubić. Ja na przykład tak miałam, tak? Pożegnałam się z jedną osobą w przeszłości i odkryłam po prostu tą warstwę siebie, że zmiotło mnie totalnie, bo nie byłam przygotowana już na taki skok do szóstej klasy. No i sama próbowałam się wygrzebywać, ale w momencie, kiedy już było bardzo ciężko, to ja y, szukałam tych y, osób, żeby mi pomogły, bo naprawdę było bardzo źle ze mną, żeby mi pomogły przejść do tych następnych klas. Nie rób wszystkiego sama, korzystaj z pomocy. Ja się nauczyłam, ja się nauczyłam właśnie przyjmować tej pomocy. To jest bardzo, bardzo ważne w momencie naszych doświadczeń, żeby po prostu korzystać z tego, żeby się nie wstydzić, bo często właśnie u mnie w domu rodzinnym było nie przyjmuj, bo co ludzie powiedzą, że jesteś taka słaba, że w domu jest tak źle, że ty przyjmujesz od kogoś. Co oni sobie o mnie pomyślą? No i to właśnie to było to, to było moje przekonanie, że nie mogę prosić o pomoc, bo to jest oznaką słabości, ale to było poprzez to, że ja miałam wgrany taki program. Więc wracając do tematu, że Wszechświat zawsze odpowiada tak. Wszechświat zawsze ci pokaże rezultat tego, co na głębszym poziomie siedzi w tobie. Zawsze powie tak. Świat jest naszym odbiciem lustrzanym. Jeżeli ty wewnętrznie się czujesz źle, bardzo źle, bardzo przytłoczona, albo nawet masz taką sinusoidę, dzisiaj jest ok, jutro dół, ok, dół, ok, dół. To jakbyś wyciągnęła tą wibrację z siebie i rzuciła na ekran, to dokładnie tak samo wygląda twoja rzeczywistość. Świat jest lustrem. Lustro, to co w nas na zewnątrz. Idziesz do lustra, musisz się uśmiechnąć, żeby był uśmiech. Jesteś smutna? Jest smutno. To wszystko jest naszym odbiciem, nas samych. Musisz naprawdę to mocno zrozumieć, żeby z tego punktu zacząć to zmieniać. Z tego punktu, jak ty już to zrozumiesz, to wtedy masz prawo zmieniać tą swoją rzeczywistość. Masz prawo, ty zawsze masz prawo, ty możesz, tak? Często co potrzebuje wyjaśnienia? Nasz umysł, tak? Więc dlatego, żeby pójść w ścieżkę zmiany, musisz z punktu zrozumieć, dlaczego te rzeczy się tobie przydarzają. A żeby to zrozumieć, musisz wejść w taki stan, że ty przyjmujesz to, załóżmy, co ja do ciebie mówię, albo to na przykład jak się czujesz i z tego punktu zmieniać, bo ty masz taką moc w sobie, że ty możesz tu i teraz zadecydować, że ty chcesz to zmienić i w tym kierunku odważnie pójść. Rozumiesz? Jeżeli ten temat wydaje ci się skomplikowany, to niczym się nie martw, dlatego że ja niedługo wypuszczam nowe szkolenia. Planuję w tym miesiącu wypuścić dwa, albo chociaż jeden, żeby był. Zobaczymy, jak będzie. A jeżeli czujesz, że chciałabyś przejść ogromną transformację, czyli etapami od pierwszej klasy do szóstej, to zapraszam Cię do mojego filmu. Pod tym filmem masz link, możesz zapisać się na listę oczekujących. Napisz, z czym się borykasz, jaki masz problem lub co próbujesz zamanifestować, bo często ludzie nie wiedzą, z czym mają problem, tak? Jaki masz cel. Jeżeli uznam, że jestem w stanie Ci pomóc, to się odezwę do Ciebie na Instagramie i wtedy powiem Ci, jak możemy przejść przez to razem. Więc dziękuję Wam za dzisiaj. Fajnie, że mnie tutaj słuchaliście, słuchaliście, już grzeje mi w twarz słońce, jest naprawdę cudownie. Ja się uziemiam i do usłyszenia. Buziaki.